Dzień dobry, cześć i czołem. Boom, headshot, lokatorem, penetratorem. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Świętego Rowa po raz trzeci. I zanim przejdziemy do zabawy, rozrywki zasadniczej, może sobie troszeczkę rozkosznie pobiegamy i kogoś zdzielimy moją tajemniczą maczugą. <laughs> Dokładnie tak. Yeah, bitches, it's dildo time. Uuu, co tam piszesz?
Nothing to it.
<laughs> Komórki szkodzą głowie. <laughs> Co się patrzysz? Uuu. <laughs> Jeszcze poprawić. W ogóle ulepszyłem sobie, nie wiem, jeśli tak można powiedzieć, umiejętność rzucania ludźmi, więc przetestujmy. Dalej lecą. <laughs> Wybornie, milordzie. Dzień dobry panią. Dzień dobry pani. Która jest godzina? <laughs> Dobra, z pałą na pałę.
They couldn't just get lost.
To nie koniec zabawy, przyjaciele. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Nigdy mnie nie przestanie to bawić. Mściwe dildo! Tak bardzo mściwe dildo! Wściekłe! Jestem ciekaw, jak bardzo można zdewastować samochód tym, czy w ogóle można. <laughs> Rozwalić samochód z dildo. Dobra, nieważne, to był taki standardowo bardzo chaotyczny, chory wstępniak. Żeby nie tracić, wiadomo, kasy sobie wczytamy. Anioł stróż to chyba było tutaj. Yep.
I tak, wiadomo, nie robiłem kolejnej misji. Zająłem się, powiedzmy, zdobywaniem <clears throat> szacunu i procentowym przejmowaniem poszczególnych prowincji. A także pozwoliłem sobie wykupić kilkanaście posiadłości, które dają mi e, godzinnego boosta właśnie do kasy. E, tutaj, powiedzmy, e, co godziny dochód z miasta mam no, ponad osiem tysięcy, ze względu na to właśnie, że e, przejmowałem, kupowałem, wynajmowałem właśnie różnego rodzaju lokale usługowe i nie tylko. Najlepiej się właśnie przedstawia informację, opowiada na przykładzie mapy szmaty. Jutrzenka mam siedemdziesiąt siedem procent. No i tak jak mówię, odblokowałem sobie już nowe właśnie takie elementy, mianowicie handel, gdzie powiedzmy osłaniamy naszego dealera. Tutaj atak z powietrza, czyli też osłaniamy naszego dealera, dealera, ale tym razem z powietrza. Profesor Genki, to jest bardzo chora taka zabawa przywodząca na myśl troszeczkę mm, pewną misję właśnie z gry Rage. Taka arena na punkty. Mniejsza z tym, będzie okazja, to pokażę. Na razie oczywiście przejdziemy sobie do misji y, głównej. E, no. Wstecz, misja, piercing i jadymy. A w ogóle, kurczę, no, no mogę wam swoje autko pokazać, ale będzie jeszcze okazja.
If we're gonna get a cash flow going, we'll need a business to funnel us money.
You want to rob some store?
No i jadymy.
That'll cause more problems than it's worth.
Jak tam wygląda z dystansem? A, do ogarnięcia.
I'm saying we buy one from the Morningstar.
Because they'll jump at the chance to sell to us.
Nope, because we already have the deed.
Come again?
We take the deed from the lockbox and purchase a store in our name instead.
Come again. Zacytuję ci ciche słowa wiecznej dziewicy. Można jeszcze raz?
Well, if we can't argue.
<laughs> Ale switaśna muzyczka, zmieńmy ten shit. No, od razu lepiej. Fuck yeah. A ja, ja, jak zwykle bardzo wesoło. <laughs> Uuu, furia włączona! <laughs> Zajebiste. Szmata na zderzaku, dobry beat w głośnikach. Gdzie biegniesz, kruszynko? <laughs> Piękne wejście. Co tu mamy do zrobienia? No i?
We headed to friendly fire.
Yep. Best thing is, owning it gives us a discount.
Oh, fuck, I love discounts.
Znajdź dmuchaną lalkę. What? Dobra, o, ale to będzie dobry, dobry moment, by pokazać wam, co sobie kupiłem, co sobie mm, ulepszyłem. Więc tak, zainwestowałem jednak w pierwszy właśnie karabin, ze względu na to, że wali ogniem ciągłym i ma bardzo fajny ostatni właśnie mod, większy magazynek, czyli przemienimy go, jeśli chodzi o możliwości, osiągi, właśnie w typowy ciężki rozpylacz pokroju Sawa. No i dodamy sobie do tego granatnik. Jeśli chodzi o strzelbę, tu się zastanawiam. Powiedzcie mi, która strzelba jest lepsza, na pewno graliście. Patrzcie, tu można wmontować nawet trzy lufy. Tu z kolei bębenkowy, inne. No wygląda to zajebiście. Strasznie lubię takie upgrade'y, które nie tylko wpływają na osiągi, ale też na, na to, jak dana klamka wygląda. Przerzuciłem się na tego wedle waszej sugestii. No i tyle. Aha, właśnie, kurczę, mogłem kupić amunicję sobie dokupić. Dobra, elegancko. Zatwierdzamy, jedziemy, głosimy prawdę. Nawet nie pytam, czy macie soczek tarczy. No, okej.
Save it for the gamblers.
Tak, ekstra. Przyjechał nowym wózkiem i oczywiście pozwolił sobie bardzo dziwnie do niego wejść. Ale dobra, przynajmniej widać, że będzie się bezproblemowo jechało. No to jadymy. W poszukiwaniu dmuchowej lalki. A, przyczepność żałosna. E, no, no i? Wybacz, musiałem. What the...
Care to explain this, Pierce?
Oh, that?
Ha, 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 ha.
A little hobby of mine.
A no tak, czyli ty...
Ah, just forget I asked.
No i ty gnojku, kurczę.
I don't mean it like that. They're collectible.
Będziesz mi tutaj sikał.
You're supposed to try and find them all.
You're really not making it better, mate.
I've seen Morningstar all over the city doing deals and shit.
So they'll be easy to find.
We wipe them off a corner, they'll think twice about coming back.
What other goodies were in the box?
An apartment building.
I thought you just got a new flat.
No okej.
A brick and mortar, baby. Real estate is cheap.
Też zajebiste są te dialogi.
Taking money away from the syndicate.
Czyli wiadomo, te gumowe ee, lalki to oczywiście coś w stylu standardowych znajdziek porozmieszczanych w różnych miejscach, które oprócz boostu do satysfakcji, że udało się je zebrać,
Not a bad plan.
Też jest dzięki nim jakaś kasa. Co my tu robimy? Udaj się na miejsce operacja gangu. Dobra, jadymy. A bum! <laughs> To jest piękne w grach, że w grach można wszystko. Jeszcze na wszelki wypadek sobie mimo wszystko troszeczkę ściszę. Ostatnio było... No, tyle powinno być, okej. Umc, umc, umc. Aaaa, <laughs> Jak ja lubię jeździć chodnikami. Nigdy nie ma korków. Yeah.
Even when it's bright, we'll keep going. Put my Ray-Bans on till the lights gone. Somebody to the D J to play my song.
Kurczę, dlaczego nie potrafię tam wjechać?
Mine's gone.
<laughs>
Singing loud. That's better than sitting around thinking.
A, to o nich chodziło. <laughs>
Working with the replay, I'm here,
Niektórym nie dogodzisz. Co jest? Przegrałem? Co? No ejku. Dobra. Załatwimy to w inny sposób. <laughs> No ładuj szybciej ten mordor. No i?
I've seen Morningstar all over the city doing deals and shit.
O szkryje.
So they'll be easy to find.
We wipe them off a corner, they'll think twice about coming back.
Dobra, przynajmniej mamy w porządku autko. Jedziemy. O, tu jest przynajmniej przyczepność kumata.
That was no fluke.
Okej. Bardzo dziwny brum brum. Tak piłem. <laughs> Dobra, koniec. Dawać mi tu moje najmocniejszy asortyment. Stary dobry grenade. <laughs> Yeah, take that!
You ain't lost a step!
Właśnie pamiętajmy o kasie, żeby sobie zebrać amunicji.
No fucking hell!
That worked out well.
Dobra, to nie wszyscy. A tu jesteś, kruszynie.
There are more of them, right?
Yeah, up to the north.
<laughs> Pięknie. Fucking brilliant. <laughs> Święci z Bostonu. No, chciałem ją złapać. <laughs> Bardzo brzydko. Dobra, gdzie tym razem? Strzelaj. A, bardzo znów dziwnie. Tu wjedziemy na główną. Dokładnie, dostaliśmy się na główną. Wow! Czyki cinkuj! A, to jest... O co tu chodzi? To jest na czas? No, kyrie. Dobra, jeszcze raz. Dobra, jedziemy jeszcze raz! Bang, bang, motherfucker, bang, bang! Yeah! <laughs> Woo! <laughs> O fuck! Ale się wmontowałem. Dobra. Dawać machine guna.
Yeah, I'm a badass.
Yeah! <laughs> No czysty fan! Co tu będę oszukiwał? Dobra, niedobry pan helikopter. No tutaj snajperzy są cholernie trudni do pokonania. Ha ha ha, yeah! Tu też może niech wybuchnie. O, nie jest tak prosto.
Looks like we pissed them off a bit.
Bit of a tight spot here.
Head to friendly fire. That should get them to back off.
Why?
Because we own it. So we got boys protecting it.
Dobra.
Any place the Saints own should be able to take the heat off you.
Oh yeah!
Good to know.
A może się uda pojechać inną drogą, albo lepiej nie kombinujmy. <laughs> Bardzo niedobrze. Boże, tylko nie prasa? Telewizja! No kyrie.
<laughs> Ło, spadamy!
All I want is a car.
<laughs> Nie, to jak ukraść samochód cudzego gangu.
That's what happens when you fight a saint.
<laughs> No dojedziemy kiedyś na to miejsce, czy nie? Oh yeah! <laughs> Fantastyczna gra drogi. Mordor! Bang, bang, bang! Okej. Postrzelajmy sobie jeszcze troszeczkę na koniec, co się będziemy. <laughs> Coś fantastycznego.
A saint lose a fight. Not bloody likely.
Dokładnie. I na do widzenia, dildo. Z masy perłowej! Yeah! Panie policjancie! Ktoś jeszcze chętny? Jeb, jeb. Lubisz to. Bardzo to lubisz. Bardzo. Oh yeah. Dobra, koniec, kończmy to. Zaczyna być bardzo dziwnie. <laughs> Nie, to demolka się nie kończy w ogóle, coś niesamowitego. Dobra, wejdźmy tu, wreszcie kosa znika, wiadomo, w tego typu pomieszczeniach. No i co? Kosa zmniejszona, wyjść chyba możemy, prawda?
Udało się? Udało się. <laughs> Bardzo fajnie. Dobrze, kochani, dziękuję wam serdecznie za uwagę. To był kolejny materiał z świętego trzeciego Rowa. Specjalnie od waszego Roja dla was w ramach cyklu Roj-Playing Games. Widzimy się już następnym razem. Może niekoniecznie w tej grze, może w Skyrimie, może w czymś w ogóle nowym. Zobaczymy, czas pokaże. Dziękuję wam serdecznie. Chiki chiki ching, motherfucker Mickey Mouse, Rojo in the house. See ya, Rojo out. Chiki ching!